Serwus YouTube, dzień dobry, tam wszystkim bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Ja jestem oczywiście Milki, a to kolejny odcinek z Minecraft Murder Mystery na moim kanale. Na wstępie zostawcie koniecznie łapeczkę do góry oraz zasubskrybujcie mój kanał, aby oczywiście być na bieżąco. Eee, jedna łapka w górę to jest jedno złoto, także zobaczymy, ile, słuchajcie, złota uda nam się zebrać w dzisiejszym odcinku. Koniecznie zaobserwujcie mojego Instagrama, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Milkaacz przez dwa A, dokładnie, zapraszam. Myślę, że wszyscy wiadomo, słuchajcie, o co chodzi. Eee, no i co, my zaczynamy, słuchajcie, naszego mordercę. No co tam? Typie, typie, zostaw mnie. Okej, dobra, never mind, słuchajcie, troszeczkę się pozmieniało. E, trochę dużo się pozmieniało. Nie wiem, o co chodzi w ogóle z tym, możecie mi wytłumaczyć, co to w ogóle jest. Um, my lecimy, słuchajcie, ze złotem, już widzę, że trzy łapki w górę są, więc bardzo, bardzo ładnie, słuchajcie. E, szukamy dalej e, jakiegoś złota, jakiegoś mordercę. Mam wrażenie, że ten gościu jest bardzo podejrzany, słuchajcie, i on może być mordercą, ale nie jestem pewna. Bo na razie, nie no, za, je, nie ma dwóch graczy, słuchajcie, chyba z tego co widzę, bo trzech, czterech już. Więc morderca zabija zdecydowanie. U, dobra, wiem, kto jest mordercą, słuchajcie. Ten gościu w czerwonym jest mordercą. Wszystko wiadomo. E, musimy teraz bardzo, bardzo uważać na niego. Mm, już jest wszystko wiadome. Myślę, że możemy pójść sobie, słuchajcie, do naszego ulubionego miejsca z lawą. Hehe, ta. E, no niestety nic nie ma. Myślałam, że tutaj coś znajdziemy. Ale niestety nie tym razem, bo czasami tu jest dosyć dużo złota. Um, wychodzimy więc stamtąd, bo tutaj może być coś w rodzaju pułapki. Także szybko musimy się stąd ulotnić, bo jak ten gościu nas tutaj znajdzie, to nie mamy niestety gdzie uciec. Ewentualnie możemy go troszeczkę oszukać parkurem, no ale no to... Po... Oj, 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 oj. Uciekamy szybko, słuchajcie, to jest mega niebezpieczne miejsce. Dobra, e, brakuje nam jednego złota, come on, musimy mieć to jedno złoto. Jeżeli będziemy mieć to jedno złoto, to on już leży martwy po prostu. On leży martwy, e, jedno tylko złotko i mamy go, słuchajcie. Najsik, dobra, on gdzieś ze mną idzie? Tam jest. Pyk. Nie, nie trafiłam w niego, nie! Jakie to jest przykre, o nie! Widzieliście to, słuchajcie, tak pod jego nogami on przeskoczył moją strzałę, słuchajcie, co to się stanęło, no nie wytrzymam, no. Mega niefajnie, <laughs> słuchajcie. Goodbye, no nie, to było, słuchajcie, to było bardzo przykre. Morderca mnie w brutalny sposób, słuchajcie, oszukał. Eee, ta strzała milimetry po prostu, milime- dwa milimetry i już by w niego trafiła, ja w to wierzę. No niestety trudno, słuchajcie, nie udało się nam go e, zabić, ale słuchajcie, gramy dalej. E, może ta arenka teraz, która będzie, będzie bardziej szczęśliwa dla nas e, i uda nam się tutaj coś fajnego.
Szybko. Powiem wam, że to była chyba najszybsza arenka, na której byłam. Wow, bardzo fajnie. Dosyć śmiesznie w sumie. W sensie... <laughs> No dobra. Eee, idziemy na kolejną arenkę. Mm, to było dosyć śmieszne, w sensie bardzo szybka arenka. Eee, nie wiem, dlaczego tak się w zasadzie stało. Pewnie morderca sobie wyszedł albo spadł po prostu w dół. To jest najgorsze. W końcu jesteś tym mordercą, no i spadasz w dół. Nie no, mega współczuję tej osobie, jeżeli tak się faktycznie stało. Jesteśmy detektywem. Uuu, dobra, słuchajcie. W takim razie bardzo fajnie. Mamy bardzo trudne zadanie, żeby znaleźć mordercę, słuchajcie. Los naszych mieszkańców spoczywa w moich rękach, także musimy być mm, ostrożni, baczni, tutaj uważać na wszystko, mieć oczy dookoła główki. No i co, no i słuchajcie, no i miażdżymy mordercę, tak? Prosta sprawa yy, i tyle w temacie. Dobra, możemy sobie pójść tutaj, to jest dosyć fajne miejsce na obserwowanie, słuchajcie, graczy, co się tutaj dzieje, wyprawia, wyczynia. Okej, myślałam, że tutaj przeskoczę, ale jednak nie, oszukali mnie. E, no cóż, słuchajcie, gra mnie oszukuje, Minecraft zdecydowanie nie chce, abym znalazła mordercę, ale ja to zrobię. Okej, proszę, proszę, proszę. Widzę chyba tutaj mordercę. Mm, tak, widzimy mordercę, więc pyk. Nie trafiłam, myślałam, że tam pójdzie. E, bardzo się myliłam, dobra, on tutaj we mnie chce łukiem, widzę, że, znaczy mieczem strzelić. Już wie, gdzie jestem. Dobra, musimy w takim razie teraz uważać. E, ja w takim razie szybciutko pójdę tutaj. Ostrożnie, ostrożnie, słuchajcie. Pyk. No znowu nie trafiłam, naprawdę ja mam dzisiaj coś nie tak z oczami, słuchajcie. Definitywnie mam coś nie tak z oczami. Dobra, w końcu. Lecę. Zabiłam innego gracza przez przypadek.
Dobra, w końcu. Lecę.
To, to się nazywa mieć farta po prostu, nie? To się nazywa mieć takiego farta. Ja nie wytrzymam, ja nie wierzę w to, co się tutaj dzieje. Ja naprawdę przez przypadek zabiłam niewinnego gracza, bo sobie nie trafiłam w mordercę. No hit po prostu, nie? Ja naprawdę, ja sorry, sorry za tego gracza, bardzo go przepraszam. Zabiłam niewinnego <laughs> gracza. No dobra, no niestety detektywem nie jestem zbyt dobrym, yy, za to mogę być dobrym mordercą, o ile tak będzie. No i proszę Państwa, słuchajcie, teraz możemy, zaczynamy naszą zabawę. Yy, myślę, że no, będzie dobrze. O, to jest ten, to nie jest ten typ, który był wcześniej mordercą. Yy, poczekam sobie, słuchajcie, aż dostanę swój mieczyk i będziemy mieć yy, ogółem piękną sytuację. Upsi, dobra, to był bardzo zły pomysł. Yy, musimy tego gracza zabić, w sensie bardzo bym go chciała zabić. Yy, ty. O nie, uch, prawie, prawie, było blisko, słuchajcie, to jest tak, było blisko. Yy, to jest dobre miejsce na zabijanie graczy, w sensie to jest takie easy. Tutaj w tym miejscu. Yy, widziałam tam chyba gracza, więc ja bym tam chciała pójść, ale chyba jednak mi się przewidziało. Yy, dobra, lecimy, słuchajcie, yy, z zabijaniem graczy naszych, yy, oczywiście.
Dobra, on tutaj sobie ucieka, ale nie ucieknie za daleko. Gdzie on jest? Tutaj jest, dobra. Pięknie. Yy, już mamy paru graczy, słuchajcie, zabitych. Tam są jacyś inni. Musimy uważać, żeby nas oczywiście nie odkryli, że to my jesteśmy mordercami, bo wtedy będzie mega nieciekawie. Nie lubię tej, jeżeli chodzi o mm, bycie mordercą. W sensie jest według mnie trochę trudna, bo dużo jest tej otwartej przestrzeni, no i nie ma tutaj takich, wiecie, osobnych pomieszczeń, więc dosyć ciężko się tutaj ukryć. To będzie moja kolejna ofiara. Pięknie. Yy, tam ktoś jest, chyba tam nikogo nie ma. Możemy sobie, słuchajcie, tutaj zejść. Halo, halo, co tak nikogo nie ma tutaj na, na pokładzie? Nie, to nie jest podkład. Nie, co to jest, słuchajcie. E, o nie, M-Breaker jeden. Ktoś mm, pomylił sobie mój nick. Hmm, no spoko. O, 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 mamy, słuchajcie, nie, nie zauważyłam tego gracza. Szybko, szybko, myślę, że go możemy zabić. Dobra, pyk. E, idziemy teraz, słuchajcie, na górę. Uuu, żartowałam, nie idziemy, musimy się teraz schować. Teraz będzie dużo graczy tutaj. Więc teraz możemy, słuchajcie, rozpocząć naszą rzeź. Okej, tam ktoś idzie. Więc go tutaj y, przechytrzymy. Oki, bardzo ładnie. Idziemy teraz tu. Hop. Dobra, chyba nikt nie widział, słuchajcie, chyba nikt nie widział. Taką mam nadzieję. Yy, tam są jacyś gracze, chyba tam nikogo nie ma. Jeszcze pięciu tylko zostało, pięciu graczy mi zostało do zabicia. To nie jest dużo, więc musimy ich znaleźć, słuchajcie, i ich zmiażdżyć po prostu. Yy, oni będą... O, ale się wystraszyłam. Okej, detektyw. Ujojojoj, detektyw, to był detektyw. Detektyw, jak zabije się detektywa, to jest ogółem e, najgorsza sprawa. Mm, bo każdy może teraz sobie znaleźć y, łuk. No ale dobra, nie chcę, ten łuk tutaj leży. Ktoś przyszedł już po niego? Niestety nie. A, a wielka szkoda. Halo, może tutaj... Uu, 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 uu. Wracamy, słuchajcie, wracamy szybciutko. Nie wiem, gdzie są te osoby. Brakuje nam jeszcze trzech osób tak naprawdę. Eee, niestety ich nigdzie nie widzę. Mm, tutaj chyba nikogo nie było. Tak myślę. Naprawdę, nie wiem, gdzie one się pochowały wszystkie. Chyba na górze są, ale na razie tam nie możemy wyjść. Okej, jest. Eee, jeszcze tylko dwie osoby. Mm, na razie tam nie możemy... W... Już możemy wyjść? Dobra, już możemy. Eee, idziemy. One będą tutaj. Jest jedna, jest jedna. Dobra, dobra, szybko, szybko, szybko. Okej. I ostatnia osoba, słuchajcie. Ja... Nie! Nie wytrzymam! On czekał na mnie skubany, a ja go nie widziałam. O nie, słuchajcie. Ale przegryw, było tak blisko, naprawdę. Ostatnia osoba mi została i w taki sposób mnie zabiła. Naprawdę, no gratki, czekał na mnie skubany, ja go nie zauważyłam. Mogłam się troszeczkę bardziej porozglądać, ale nie spodziewałam się, że on będzie tak po prostu blisko. Myślałam, że on gdzieś będzie schowany w ogóle w innym miejscu, w innym, na innym końcu, a tutaj się okazuje, że naprawdę był bardzo blisko. No niestety, słuchajcie, się nie udało, e, ale no jak mówię, niewiele brakowało do tego, żebyśmy wygrali. Teraz niestety będziemy teraz inocentami, no ale no cóż, no co zrobimy, słuchajcie, co zrobisz, jak nic nie zrobisz? E, troszeczkę nie lubię, szczerze powiedziawszy, tej arenki. Em, w sensie, akurat udało nam się, mieliśmy już dosyć duże szczęście na pop- w wcześ- na wcześniejszej arenie, że tak naprawdę prawie wygraliśmy, ale mm, no według mnie jest ciężka, jest ciężka i jakoś tak za dużo, za, za dużo razy po prostu ona jest i już mi się tak bardzo znudziła, eee, ale no cóż, słuchajcie, mam nadzieję, że kolejna arenka będzie zupełnie inna. My sobie pozbieramy złoto, akurat szybko nam idzie to zbieranie złota, ponieważ mamy już osiem, jeszcze tylko dwóch brakuje do tego, aby móc zabić mordercę. Eee, ja bym sobie chciała szybciutko skoczyć, o właśnie tutaj, żeby pozabijać, znaczy po, z, po tutaj, jak to się mówi, poznikać te zielone, nie wiem, nie wiem, jak po prostu pouderzać sobie, o. Eee, mam nadzieję, że to nie jest morderca, bo bym chciała wygrać. Okej, cyk. Gdzie tu jest jeszcze zielony? Halo, zielonki. Tu jest zielonka, zielonka. Dobra, lecimy. Tuk, tuk, tuk. Pyk, pyk, oki. Słuchajcie, wow, mamy to. Ile zdobyliśmy punktów? siedemnaście punktów. Patrzcie, jestem tutaj. Yeah! <laughs> Nice. Mamy top score, słuchajcie. Jesteśmy w najlepszych... Yy, w najlepszym top yy, tych graczy, co tam grają. Widzicie, jak mnie dobrze idzie, słuchajcie. W morderce prawie wygrałam, a tutaj proszę Państwa, no easy peasy, lemon squeezy, jak to mówią. Piłka tutaj w ogóle wleciała. To jest piłka, ale się nie załadowała, tak jakby, no jest głową, niestety. Tak bywa. I morderca w ogóle nie zabija, nie podoba mi się to. Teraz jest nudny odcinek, bo morderca nie zabija, nic się nie dzieje, chyba że on czeka na odpowiedni moment. Jest sztorm. Więc musimy uważać, żeby nas tutaj nie strzelił przez przypadek piorun. Na... Dosyć duże jest prawdopodobieństwo tego, że akurat we mnie strzeli piorun. Wyobraźcie sobie, że większe prawdopodobieństwo jest na to, że uderzę w was w piorun, niż że wygracie w totka. Także no dosyć przykra sprawa, ale no ale spoko, do przeżycia, słuchajcie, do przeżycia. E, tutaj się nic nie dzieje, brakuje nam jeszcze dwóch i będziemy mieć w ogóle miecz. E, drugi, jaki miecz? Będziemy mieć drugi, mm, drugi łuk, w sensie drugą strzałę. Jeszcze tylko jedno złotko. Więc bardzo ładnie nam tu idzie. dwunastu graczy zostało jeszcze, ale morderca w dalszym ciągu nic nie robi. Dobra, <laughs> mamy dwie strzały, spoko. Więc najwyżej jak się znowu pomylimy jak w pierwszej arence i nie strzelimy, to mamy drugą y, okazję na to, żeby trafić mordercę. Więc nie aż tak źle, słuchajcie, nie aż tak źle. Pozbieram sobie kolejne złotko. Naprawdę, czemu ten morderca nic nie robi? Może to jest morderca? Nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia. Zupełnie nie mam pojęcia, co się dzieje z tym mordercą. Czemu on nie zabija, nic nie robi. O, ale on chyba po prostu chciał uciec. I tyle. Naprawdę. No, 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 no. Szybko, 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 szybko. Uf, uf, uf. Ale akcja, słuchajcie. Ten sztorm za szybko, to było za, za szybko, słuchajcie. Ja już myślałam, że jesteśmy bezpieczni, a tutaj nagle w ogóle, o, sztorm, zróbmy sobie sztorm. To było dosyć niebezpieczne, ale udało nam się uciec. Wow, to jest dosyć dużo złota, więc sobie też pozbieram. Będziemy mieć trzecią strzałę. Czemu ten morderca nic nie robi? Słuchajcie, musimy sobie poszukać osoby, która bezczynnie siedzi. Um, Trafiłabym w niego, ale mm, nie, on się rusza, więc to nie jest morderca, ten też nie. Tam coś się świeci, to jest detektyw. No mordercy nigdzie nie ma. W sensie, no widzicie.
Dziwne, dziwne, dziwne. Hmm, za minutę wygramy. Szkoda, że tutaj się nic nie dzieje. Bym tak w sumie strzeliła w sumie. Może akurat trafimy tego gracza, który jest mordercą. Dobra, robimy to, słuchajcie. I tak mamy sześćdziesiąt sekund, ten morderca czyżby zabijał? Bo dziewięciu graczy zostało. Wow! Tak my widzieliście tego typa, ja myślałam, że on jest mordercą. Wygląda, wygląda jak Preston Place. No więc pozdro, pozdrawiam go. Może on mnie akurat zabił, będę na jego odcinku, nie no, fajnie by było. Raczej to nie jest on, ale jeżeli ktoś ogląda, no to po pozdrawiam tę osobę. E, tu mamy jedną z tych nowszych mapek, także bardzo w porządku. Mm, poskaczmy sobie tutaj, cyk, cyk, słuchajcie, piękny parkour. To będzie, myślę, że ostatnia, chociaż może ta arenkę i jeszcze jedną zrobimy, ale gościu w ostatnich czterdziestu sekundach zabijał, więc niezły, niezły typ. Myślę, że on to mógł robić specjalnie, tak wiecie, przeczekać. No i dopiero wtedy pozabijać. Wow, wow, wow. Tu jest dobre miejsce dla detektywa w sumie, eee, ale na razie... Uh, ale na razie, słuchajcie, idziemy gdzieś tutaj poobserwować teren, co się tutaj dzieje w ogóle, jak wygląda sytuacja. Więc poobserwujmy sobie, co tutaj się wyprawia takiego. Mm. Tutaj są jacyś gracze. Oni nic nie robią w zasadzie szczególnego. Są, to są dobrzy, to, to są dobrzy gracze, słuchajcie, więc tutaj nie mam żadnych zastrze- zastrzeżeń. Nie spodziewałam się tego. Yy, Okej, idziemy na kolejną arenkę. Mm, <laughs> niestety tutaj zaskoczył mnie gracz. O, jesteśmy na jednej z lepszych arenek, czyli takiej yy, Harry Potterowej, yy, tak mi się wydaje, przynajmniej ja tak kojarzę z Harrym Potterem. Właściwie to jest chyba jakaś biblioteka z tego co widzę, ale kojarzy mi się bardzo z Harrym Potterem. Yy, no cóż, jesteśmy inocentami, niewinnymi yy, tym razem. Więc bardzo dobrze, słuchajcie, nie mamy jakiegoś większego zadania do zrobienia, więc na spokojnie możemy sobie tutaj yy, pozbierać złoto, słuchajcie, poobserwować sytuację. O! Naprawdę, znowu na samym początku. Ja mam jakiegoś pecha. Za każdym razem jestem, znajduję się w nieodpowiednim miejscu o nieodpowiedniej porze i akurat wtedy nasz morderca nas zabija. O, to na tej mapce jeszcze nie grałam. Nie wiem, co to jest w ogóle za mapa. Wow, jakaś nowa, słuchajcie, dobra. <laughs> Lecimy, słuchajcie, lecimy. Eee, okej, w takim razie bardzo fajnie. Serio, na tej mapie jeszcze nie byłam. Skyway Pier. To jest jakaś... Jakaż to z mapa w ogóle? Jasny gwint. Naprawdę jeszcze nigdy na tej mapie nie byłam. Mega fajnie, bardzo się cieszę, że akurat taka mapka, mapka nam się fajna trafiła, nowa. Dobra, słuchajcie, fajnie. Teraz mam taką e, chęć grania. Aha, tam nie muszę...
Ja już nie, ja już słuchajcie, nie gram w tego mordercę, to jest niesprawiedliwe. Ja chcę tylko sobie zobaczyć mapkę, słuchajcie, pozwiedzać, a tu ciachnie. Nie ma. <laughs> Ja mam takiego pecha dzisiaj, ja nie wiem, co jest ze mną nie tak. Mega pech. Wszyscy, no za każdym razem ja jestem jako pierwsza ofiara, słuchajcie. To przez to, że takim mordercą dobry byłam, to na pewno dlatego, słuchajcie, na pewno dlatego. Nie no, dzisiaj naprawdę mam jakiegoś pecha. Nie dość, że prawie, no, prawie wygrałam, no ale nie, słuchajcie, oczywiście, że nie, bo po co? Potem jeszcze akcja, że e, wcześniej akcja, że nie trafiłam w mordercę. Potem e, prawie wygrałam, ale gościu mnie zabił. Następna sytuacja... Nie, no <laughs> to już jest jakiś hit, słuchajcie. Ostatnia arenka. Obiecuję, to jest ostatnia arenka. Jak znowu, słuchajcie, będziemy mieli takiego pecha, jeszcze tak mapkę, której nie lubię. Jak znowu będziemy mieli takiego pecha, to koniec mordercy. Już mojego, no mordercy na moim kanale nie zobaczycie. Naprawdę, to jest jakiś niemożliwy hit. Dobra, jesteśmy znowu inocentami i tym razem, jak widzicie, żyję więcej niż trzy sekundy, więc jest dobrze, słuchajcie, stabilnie. Um, liczę na to, <laughs> liczę na to, że mnie zaraz nie zabije żaden morderca. Um, to jest morderca, ten gościu. Widzę, że to jest ten typek, także trzeba uważać na niego. Wszystko jasne, słuchajcie, więc tak, bierzemy T N T oczywiście. Idziemy w tamtym kierunku. To jest morderca. Wiedziałam, tak coś czułam. Dobra, cyk, tutaj T N T zostawimy. Okej, zbieramy złoto. Zostaw mnie. Okej, albo to nie jest morderca? Szczerze powiedziawszy, to teraz nie wiem. Bo tak to bym zaczął zabijać, ale on nie zabija. To jest morderca. Wow, w końcu, słuchajcie, no, no dobra końcówka odcinka, słuchajcie. W końcu udało nam się coś zrobić dobrego, więc ja już w tym momencie kończę ten odcinek, niestety troszeczkę pechowy, ale przynajmniej końcówka była szczęśliwa. Ja wam bardzo dziękuję za to, że widzieliście go do końca. Zostawcie koniecznie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. My się widzimy w kolejnych odcinkach na moim kanale. Trzymajcie się i cześć. Miłego dnia, pa pa.